Damiana susz do waporyzacji zioła afrodyzjak. W XX wieku Europa umieściła Damianę wśród leków jako afrodyzjak. Do dziś znajduje ona zastosowanie przede wszystkim jako składnik wzmacniający popęd płciowy zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. U mężczyzn dodatkowo opóźnia ejakulację. U kobiet zaś znacząco poprawia apetyt seksualny. Zanany afrodyzjak, korzystny wpływ na kobiece i męskie libido, stabilizuje poziom hormonów, spowalnia procesy starzenia się komórek, ma właściwości przeciwutleniające, uspokaja i łagodzi stany lękowe, wspiera pracę nadnerczy i tarczycy, podnosi poziom energii, poprawia nastrój, łagodzi objawy nerwic lękowych i depresji. Ziele Damiana do palenia, najważniejsze właściwości zioła. Większość osób znających tę roślinę kojarzył ją wyłącznie z faktem, iż jest ona silnym afrodyzjakiem. Jest w tym sporo prawdy, albowiem nawet badania naukowe pokazały, że włączenie tego produktu w codzienną dietę podnosi libido oraz stabilizuje poziom hormonów w organizmie kobiety. Ponadto wspomaga terapię leczenia bezpłodności. Oczywiście nie jest to afrodyzjak przeznaczony wyłącznie dla płci pięknej, ponieważ w przypadku mężczyzn wspiera on zapobieganie wystąpieniu impotencji, pomaga ją zwalczyć, a także uporać się z przedwczesną ejakulacją. Jeśli oboje partnerów będą regularnie spożywać ten liść, to mogą dodatkowo liczyć na czerpanie większej przyjemności ze współżycia, ponieważ dzięki niemu narządy płciowe są bardziej ukrwione. Kolejną zaletą stosowania Damiana jest działanie uspokajające, odprężające, relaksujące i rozluźniające. Jest to szczególnie istotne dla osób, które zmagają się notorycznie ze stresem. Mogą mieć oni nadzieję, że będzie przeciwdziałał stanom lękowym, pomoże uporać się z bezsennością oraz zminimalizuje napięcie nerwowe. Takie działanie może być szczególnie istotne dla kobiet przechodzących menopauzę bądź bolesne miesiączkowanie. Damiana, zioło do waporyzacji o wyjątkowych właściwościach afrodyzjakalnych. Damiana to roślina o długiej historii stosowania w tradycyjnej medycynie, szczególnie jako naturalny afrodyzjak. Znana z podnoszenia libido oraz stabilizacji poziomu hormonów, Damiana wpływa pozytywnie na życie intymne zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Zioło to działa jednak nie tylko na popęd płciowy, ale ma również właściwości relaksujące i wspomagające organizm w codziennych wyzwaniach. Damiana, afrodyzjak, czyli zwiększenie libido i wsparcie zdrowia seksualnego. Damiana była od wieków uznawana za jeden z najskuteczniejszych naturalnych afrodyzjaków. Dzięki jej regularnemu stosowaniu zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogą zauważyć poprawę swojego libido.
Dla pań Damiana reguluje poziom hormonów i zwiększa apetyt seksualny. Natomiast u panów pomaga w opóźnieniu ejakulacji oraz poprawia ukrwienie narządów płciowych, co wzmacnia doznania podczas współżycia. Naturalne odprężenie i walka z napięciem Damiana ma także znaczny wpływ na redukcję stresu oraz napięcia nerwowego. Jej delikatne działanie relaksacyjne pomaga w poprawie nastroju, łagodzi objawy lęków i nerwic, a także wspiera w walce z bezsennością. To idealne zioło dla osób, które szukają naturalnych sposobów na wyciszenie po ciężkim dniu. Szczególnie kobiety, które zmagają się z objawami menopauzy lub bolesnymi miesiączkami, mogą odczuć ulgę dzięki regularnemu stosowaniu Damiany. Ziele Damiana, waporyzacja i wsparcie energii, ogólnego samopoczucia, oprócz działania afrodyzjakalnego i uspokajającego, Damiana wspiera również organizm w naturalnej produkcji energii. Zioło to podnosi poziom witalności, wspomaga funkcjonowanie nadnerczy i tarczycy, a dzięki właściwościom przeciwutleniającym spowalnia procesy starzenia się komórek. Regularne stosowanie Damiany może poprawić samopoczucie i zwiększyć odporność na stres.